Czy pamiętasz, jak będąc dzieckiem brałeś kartkę i kredki, żeby coś narysować? Pamiętasz, jak chodziło bardziej o samą zabawę niż realizację jakichś wielkich osiągnięć? Chciałeś po prostu spędzić przyjemnie czas, a jeśli efekt końcowy nie był zadowalający, no cóż, czy to miało jakieś wielkie znaczenie? Niestety z wiekiem jesteśmy oduczani czerpania radości z procesów, w jakie wchodzimy. Już w szkole zaczyna się przestawienie priorytetów. Tam najbardziej liczy się efekt końcowy, często z pominięciem realnych starań i zaangażowania, przypieczętowane ocenami, wokół których robi się tak wiele szumu i które mają stanowić główny sens życia każdego ucznia. Później pojawiają się kolejne obowiązki, praca, zarabianie, a za tym idzie narracja w stylu musisz zarobić, musisz osiągnąć, musisz przekroczyć, musisz, musisz, musisz. Zatracamy więc dziecięcą beztroskę i uczymy się wszystko traktować zero-jedynkowo. Udało się albo się nie udało. Stajemy się tak straszliwie zaślepieni myśleniem o efekcie końcowym naszych działań, że zatracamy całą radość i spontaniczność na rzecz lęków, napięć, presji, sztywności. To jest jedno z największych kłamstw naszego zachodniego społeczeństwa, że musisz być kimś, że musisz osiągnąć coś, że masz być ambitnym, przekraczać kolejne granice, zarabiać więcej niż inni, być lepszym, wspanialszym, piękniejszym, mądrzejszym, zabawniejszym, zaradniejszym, sprytniejszym, pracowitszym, samodzielniejszym, aktywniejszym. Zewsząd jest tyle presji i oczekiwań, że najzwyczajniej w świecie nie masz miejsca na to, aby po prostu być i cieszyć się sobą na luzie, po swojemu. I tutaj mam dla ciebie pewną propozycję. Odpuść sobie. Po prostu zostaw to i zwróć sobie wolność od tego chorego wzorca. Nie musisz grać w głupie społeczne gierki, aby dobrze żyć jako członek społeczeństwa. Możesz wypracować sobie swój własny sposób na życie, ale najpierw potrzebujesz przestać tracić czas na głupoty, które odciągają cię od samego siebie. Zamiast więc zatracać się w gonitwie za bogactwem, prestiżem, lansem, powszechnym podziwem, po prostu zostaw te pierdoły, a sam skup się na tym, co jest realnie ważne. Na sobie. Odzyskaj siebie, swoją utraconą niewinność, radość, spontaniczność. Naucz się cieszyć rzeczami małymi, prostymi, zwyczajnymi. Przestań się napinać tym, że już teraz musisz mieć to i tamto. Po prostu ciesz się samą drogą, która przecież może być ekscytującą przygodą ku czemuś zupełnie nowemu.
To daje tak niesamowitą wolność, gdy czujesz, że nie musisz nikomu udowadniać absolutnie niczego. Im lepszą masz relację ze sobą, tym łatwiej jest ci zauważyć, że to naprawdę nie ma znaczenia, co sobie świat wokół ciebie wyobraża i czego oczekuje od ciebie. Jesteś wolnym człowiekiem i możesz żyć po swojemu, bawić się życiem, korzystać z niego tak, jak sam czujesz i potrafisz. Oczywiście mam tutaj na myśli nieinwazyjne przejawianie się, które nie odbywa się czyimś kosztem. Dopóki nikogo nie krzywdzisz i nie wykorzystujesz, możesz sobie naprawdę być kimkolwiek i robić cokolwiek. Twoją największą ambicją może być układanie puzli, możesz wyglądać zwyczajnie, ubierać się zwyczajnie, mieć zwyczajną pracę i zwyczajne zarobki. Możesz być zwyczajny do bólu, a jeśli będziesz w tym prawdziwie szczery i zgodny ze sobą, to twoja zwyczajność będzie iście nadzwyczajna. Weź głęboki oddech i zostaw na chwilę te wszystkie super ważne cele życiowe. Idź na spacer, naciesz się przyrodą, spędź miły czas ze sobą. Pomyśl o tym, co lubisz robić i na co miałbyś ochotę. Daj sobie przestrzeń na zrobienie tego. Pozwól sobie na zabawę i działanie dla samej przyjemności. Poczuj, że po prostu żyjesz, a nie że ciągle dążysz do jakiegoś życia. Liczy się tu i teraz, jakie by nie było.